Mam nadzieję, że z ogromną uwagą słuchaliście tego słowa i że wasze serce wyłapało jedno słowo klucz, które jest słowem fundamentalnym dla rozumienia tego słowa, dla rozumienia Wielkiego Postu, dla rozumienia Ewangelii. W pierwszym takim odruchu myślałem, że tym słowem kluczem jest słowo krzyż. Jeśli kto chce pójść za mną, niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. Ale po, po takim dogłębnym spotkaniu się z tym słowem pomyślałem sobie, czy krzyż może być dla nas dobrą nowiną. Czy krzyż sam sobie może być dla nas źródłem radości? Czy krzyż może być dla nas źródłem pokoju? Każdy z was ma doświadczenie krzyża, myślę. A jeśli nie ma, to z pewnością będzie miał. Krzyż jest doświadczeniem bez sensu. Jest takim doświadczeniem, które po ludzku nas wiele kosztuje, które nas przerasta, które przekracza nieraz nasze ludzkie możliwości. To też nie da się jednocześnie zbagatelizować krzyża. Znaczy sprowadzić tej Ewangelii do takiego moralizatorstwa, chcesz być uczniem Pana Jezusa, to bierz swój krzyż i, i szoruj za nim. Chcesz być uczniem Jezusa, to wstępuj w te szeregi, nie? Bierz swój krzyż i idź.
Chcesz być uczniem Jezusa, to, to nie marudź, tylko bierz, nie? I wiele razy w swoim życiu kapłańskim z takim rozeznaniem się spotkałem, że próbujemy jakoś krzyż rozumieć. Próbujemy nieraz nadać mu jakiś sens. I dobrze, ale bardzo często niestety jest tak, że, że próbujemy ten krzyż wytłumaczyć po swojemu. Że próbujemy ten krzyż niejednokrotnie jakoś zbagatelizować. To jest coś, czego się chyba najbardziej obawiam w życiu, by, by nigdy nie zbagatelizować czyjegoś krzyża, bo krzyż jest nieprzekazywalny. My nigdy nie wiemy, co ta druga osoba czuje, mówiąc czy wyrażając swój krzyż. Nieraz takie tanie pocieszenia, dobrze, jesteś uczniem Pana Jezusa, to bierz swój krzyż na plecy i szoruj, idź za Nim. Mogą takiego człowieka tylko doprowadzić do, do pogorszenia się jego stanu. Czasami, kiedy słucham ludzkich doświadczeń, kiedy staję przed ludźmi, którzy dźwigają swój krzyż, który, którzy doświadczają krzyża, ja naprawdę czuję się taki mały. Pomimo tego, że myślę, że w swoim życiu jakoś wiem, czym jest mój krzyż. Staram się mniej lub gorzej do niego podchodzić, to jednak nic nie usprawiedliwia mnie czy nie upoważnia do tego, żeby komukolwiek krzyż zbyt szybko, banalnie, łatwo objaśniać. Czasem najpiękniejszą rzeczą, najlepszą rzeczą jest po prostu zamilczeć wobec tajemnicy krzyża. Krzyż jest jakoś niewytłumaczalny. Sam w sobie krzyż jest bez sensu, dlatego krzyż nie może być słowem kluczem tej Ewangelii. Tym bardziej Pan Jezus, kiedy pokazuje uczniom tę drogę, kiedy mówi, że będzie wydany, że będzie zabity, że trzeciego dnia zmartwychwstanie, kiedy pokazuje im, uwaga, swój krzyż, to Pan Jezus nie mówi, chodźcie, weźmijcie ten sam krzyż, który ja mam dźwigać. Pomyślcie sobie, co to byłoby za chrześcijaństwo, nie? Jakby Pan Jezus od razu ci z góry taki krzyż zafundował. Pan Jezus wie, że każdy z nas będzie miał swój krzyż. I Pan Jezus bardzo wyraźnie o tym mówi, nie? Niech bierze swój krzyż, kto chce pójść za mną.
Niech bierze swój krzyż ten, kto chce pójść za mną. Tu nie chodzi o to, że mamy wziąć ten sam krzyż, co Jezus wziął, bo każdy z nas ma swój własny krzyż i to jest ważne w życiu rozeznać swój krzyż. Jest niesamowicie ważnym rozeznać swój krzyż. Co w twoim życiu jest trudne, co w twoim życiu jest beznadziejne, bez sensu. Ale Pan Jezus w tej Ewangelii chce nam pokazać coś zupełnie innego. W tym słowie całym chce nam pokazać coś zupełnie innego. Słowem kluczem jest zupełnie inne słowo. Jest ukryte słowo Jezus. Pan mówi, jeśli kto chce pójść za mną i mnie naśladować, niech zaprze się samego siebie, niech bierze swój krzyż i mnie naśladuje. Tam ciągle pojawia się to właśnie ja, mnie, mnie. Pan Jezus mówi, kiedy stajesz w sytuacji, która cię przerasta, w sytuacji krzyża, to, to patrz na mnie. To idź za mną. Sam krzyż nie jest w stanie cię przeprowadzić przez nic w życiu. Ale Jezus cię jest w stanie przeprowadzić przez twoje życie i przez każdy krzyż, jaki się w twoim życiu pojawi. Ważne jest to, byśmy mieli to odniesienie, nie? Że, że wejść na drogę krzyża to znaczy wejść na drogę za Jezusem. To jest ciągle to samo pytanie, kim dla ciebie jest Jezus? Dlaczego decydujesz się w ogóle, żeby na tę drogę wejść? Na drogę, która wydaje się bez sensu. Chcesz wejść, bo chcesz iść za Nim. Chcesz iść w doświadczeniu wiary, chcesz iść do, w takim przekonaniu wewnętrznym, że jest ktoś, kto cię przez to doświadczenie przeprowadzi. I że ten ktoś jest osobą, nie przeprowadzi cię krzyż przez życie, ale przeprowadzi cię osoba Jezusa Chrystusa przez życie, w którym może pojawić się każdy krzyż. Myślę, że czujecie tę różnicę.
Piękne są krzyże, które mają właśnie na sobie krucyfiks, postać Jezusa ukrzyżowanego, które pokazują, że centrum tej tajemnicy, która jest nieprzekazywalna, jest Chrystus, jest Jezus, ten, który zbawia, ten, który przeprowadza, ten, który nadaje sens, ten, który objaśnia, ten, który w krzyżu staje się miłością niepojętą. Dzisiaj rano spotkałem, miałem tę ogromną łaskę spotkać się z księdzem kardynałem Angelo de Donatis. Na koniec naszej krótkiej rozmowy podarował mi, tak to sam nazwał, radę duchową. Podarował mi wizerunek Pana Jezusa ukrzyżowanego. I powiedział, żebym sobie włożył to do brewiarza i w czasie Wielkiego Postu codziennie, otwierając brewiarz, żebym, i ważne słowo powiedział, ucałował. Powiedział ucałował i podkreślił to słowo, bo pocałunek jest ważny. Potem, kiedy wróciłem do domu i pochyliłem się nad tą Ewangelią, ja rozumiałem, że nie chodzi o pocałowanie krzyża Jezusa, co o pocałowanie Jezusa, który jest na tym krzyżu przepiękny. O pocałowanie miłości, która ci objaśni twój własny krzyż. Krzyż bez Jezusa jest bez sensu. Krzyż bez Jezusa staje się naprawdę pustym znakiem. Krzyż bez relacji z Jezusem jest znakiem, który drażni. Ja się naprawdę nie dziwię czasami ludziom, którzy mają awersję do znaku krzyża. Bo awersję ma każdy, kto nie ma relacji do Jezusa, kto nie rozumie, co stoi za tą tajemnicą. Ucałuj Jezusa, który jest ukrzyżowany. Pozwól, żeby On ci wszystko objaśniał. Żebyś zobaczył w, w krzyżu osobę. Żebyś zobaczył, że krzyż jest miejscem, w którym Bóg zaprasza cię do osobistej relacji. Do relacji, która jest w stanie objaśnić ci każdy moment twojego życia, nawet jeśli ten moment twojego życia jest w tym momencie, nie, właśnie teraz, trudny, jakoś nie do pojęcia. Jeśli to jest doświadczenie krzyża.
Bo Pan Jezus na krzyżu pokazuje, że, że wybiera to, co jest Ojca. I że każdy z nas w krzyżu może mieć właśnie to samo doświadczenie zjednoczenia z Bogiem. No ale bez Pana Jezusa nie możesz tego zrozumieć. Bez Jezusa krzyż pozostaje narzędziem zbrodni. Bez Jezusa krzyż pozostaje miejscem, które jest miejscem bez sensu. Jest śliczny ten psalm, który, prze, który śpiewaliśmy przed momentem. On jest jak drzewo zasadzone nad płynącą wodą, która wydaje owoc w swoim czasie, liście jego nie więdną, a wszystko, co czyni, jest udane. Potraficie spojrzeć na krzyż w taki sposób? Że jest jak drzewo zasadzone nad płynącą wodą, które jest niesamowicie żywe, ponieważ liście jego nie więdną. To jest oczywiście mowa o krzyżu Jezusa, który wydaje owoc w swoim czasie. Wszystko, co czyni, jest dobre, mocne, jest udane. Jest piękny psalm, który pokazuje, że Chrystus w godzinie, kiedy zawisł na drzewie krzyża, jest mocny i wszystko, co czyni, jest udane, jest niezwykle żywy. Dlaczego? Dlatego, że w tej tajemnicy krzyża, która jest po ludzku bez sensu, kryje się inna tajemnica komunii, zjednoczenia z Ojcem. Cały jestem w Bogu. Cały jestem zanurzony w miłości. Cały jestem z Nim zjednoczony. I to mi wystarczy, by rozumieć y, znaczenie krzyża, który, który po ludzku jest narzędziem zbrodni. To pozwala, że ja wchodzę z akceptacją, że ja wchodzę w doświadczenie krzyża i, i ten krzyż mnie jakoś nie przejmuje władzy nade mną, nie kontroluje mojego życia, moich zachowań, ale to ja mam władzę nad krzyżem. Chrystus jest niezwykle aktywny w doświadczeniu krzyża. Chrystus ma władzę nad krzyżem. Chrystus jest mocny. Chrystus wydaje owoc w swoim czasie. Chrystus na krzyżu owocuje. Pomyślcie sobie dzisiaj, bo to jest piękne, że, że w doświadczeniu swojego krzyża każdy z was je ma. Jeśli nie teraz, to będzie miał. Możesz być niezwykle owocujący. Możesz być niezwykle aktywny, możesz być niezwykle żywy.
Ale pierwsze czytanie nam pokazuje, że, że Pan Bóg zostawia nam drogę wolności. Mówi, kładę przed Tobą życie i śmierć. I ponieważ Cię kocham, to wybieraj. Jest ciągle problem z tym, co my nazywamy życiem, a co my nazywamy śmiercią. Bo świat zupełnie inaczej dzisiaj, zdaje się, czyta te kategorie. Bo Jezus mówi, że krzyż jest błogosławieństwem. Bo my dzisiaj myślimy, że błogosławieństwem jest to, żeby, żeby o krzyżu nie myśleć. Że błogosławieństwem jest dzisiaj to, żeby posiadać, że błogosławieństwem jest to, żeby coś znaczyć, że błogosławieństwem jest to, żeby sobie jakoś ułożyć dobrze życie, że błogosławieństwem jest to, żeby... Rozumiecie, katecheza tego świata jest taka, że jeżeli cokolwiek w życiu cię strzyka w kościach, to znaczy, że jest przekleństwo. Ale jeśli jest w twoim życiu dobrze, to jest błogosławieństwo. Więc co robi katecheza tego świata? Katecheza tego świata mówi tak. Kiedy w twoim życiu przychodzi doświadczenie krzyża, to na pewno nie możesz owocować. Rozumiesz? To znaczy, że jeśli przychodzi w twoim życiu doświadczenie krzyża, coś zaczyna cię boleć, to uciekaj. I już słowo Boga zostało nam wyrwane, bo katecheza tego świata pochodzi od złego ducha. Bo kiedy w twoim życiu pojawia się moment, w którym coś zaczyna cię boleć, to słowo mówi, że zaczynasz owocować, że twoje liście nie będą więdły. Bo jesteś jak drzewo zasadzone nad płynącą wodą, jeśli masz odniesienie do tego, który jest życiem. Jeśli idziesz za Nim, jeśli masz relację z Nim. A co my myślimy? A my myślimy sobie tak, jak zaczyna mnie strzykać, to muszę uciekać. Popatrzcie, jak często odkładamy w życiu nasz krzyż. Żyjemy tak, żeby nawet o tym nie myśleć. Może kiedyś, może nie teraz. Teraz jeszcze się skupię na tym, jeszcze troszkę, jeszcze więcej, jeszcze więcej. Jak będę starszy, pomyślę o krzyżu.
Chcemy panować nad światem, bo myślimy sobie, że dopóki panujemy nad rzeczywistością, tymczasem wystarczy jeden koronawirus, który się pojawia, którego nawet nie jesteś w stanie dostrzec gołym okiem. I pokazuje, że, że nie jesteśmy w stanie naprawdę niczego zmienić. Nie jesteśmy w stanie nic zrobić, że jesteśmy słabi. Że nasza ucieczka przed myśleniem o, o krzyżu jest naprawdę jakąś iluzją. Że oszukujemy samych siebie. Że życie w kategorii tego świata jest życiem w iluzji. Jest życiem w kłamstwie. Bo Chrystus jest życiem. Bo Chrystus jest drogą. I Chrystus jest prawdą. I z całego serca wam życzę, byśmy, byśmy chcieli odkrywać Jezusa. Byśmy w doświadczeniu naszego krzyża pozwalali się Mu prowadzić. Nikomu z was nie życzę krzyża, ale kiedy On już przyjdzie, ale kiedy rozeznacie, bo wie, ja wierzę w to i ja wiem, że On przyjdzie na każdego z nas, bo prędzej czy później przychodzi krzyż, żebyście byli wpatrzeni w Jezusa. Jeśli już dzisiaj pozwolicie poprowadzić się Jego miłości, to potem już nic was nie będzie w stanie zaskoczyć. I kiedy świat będzie się dziwił, że twój krzyż będzie urastał coraz bardziej, coraz bardziej, to ty będziesz ze spokojem wpatrzony w Jezusa powtarzał: Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mojego. Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Ojcze, Ojcze.